Kochani, kochani, emocje po Tańcu z Gwiazdami chyba jeszcze nie opadają. Chyba jeszcze te wszystkie odpadanki i emocje nadal nam towarzyszą. No i chyba w trakcie, po odpadaniu i w trakcie odpadania towarzyszyły bardzo mocno Kasi Zillmann, bo w jednym z wywiadów powiedziała, że nie miała szans z Wiktorią, bo Wiktoria tańczy półzawodowo, a ona jest przy niej chodzącym czołgiem. Widać, że po prostu te słowa były moim zdaniem przykre, bo Wiktoria, z tego co czytałam, nigdy tańca towarzyskiego nie tańczyła, więc dla niej to była totalna nowość. Powiem Wam tak, myślę, że po prostu Kasia trochę się nie mogła pogodzić z odpadnięciem z programu, a z Wiktorią się przyjaźniła, więc nie wiem, kolegowała, więc tak dziwnie, że trochę wbiła jej szpilę, można powiedzieć. No Wiktoria tańca towarzyskiego nigdy nie tańczyła. A wiem, że między stylami tanecznymi ona chyba tańczyła kiedyś balet, ale to też było kilkanaście, chyba kilkadziesiąt lat temu. I ona tańczyła balet i wiem, że między stylami tanecznymi to zawsze się tancerzowi trudno przestawić na najróżniejsze inne style, bo to inna technika i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że Kasia Zillmann miała o wiele większą przewagę, bo jako sportowiec naprawdę wypadła genialnie. Sportowcy bardzo często w Tańcu z Gwiazdami odpadali bardzo wcześnie. I myślę, że naprawdę tutaj bardzo daleko zaszła do półfinału. I takie trochę szpile w stronę Wiktorii. Uważam, że to za trochę słabe. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja się bardzo cieszę z tej trójki finałowej. Wiktoria totalnie zasłużyła, tańczy przepięknie. No i napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, a my słyszymy się już niedługo.